Gdybym był fryzjerem, to bym robił taki underground teraz. Cześć wszystkim, z tej strony Krzysiek ze studia graficznego Kingslayer. Słuchajcie, dożyliśmy takich dziwnych czasów, kiedy człowiek pachnący spirytusem kojarzy się z odpowiedzialnością społeczną, z ogólnie pojętą higieną, a kontakty międzyludzkie przechodzą prawdziwy kryzys. Tak więc jakby wszystkie wartości wywróciły się do góry nogami. Dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć o tym, jaką wartość daje nam identyfikacja firmy, identyfikacja wizualna, branding i dlaczego jest to świetna inwestycja na lata. Zawsze uważałem za zabawny fakt, że ludzie potrafią grać na giełdzie, inwestować w złoto, w szafie chowają papiery wartościowe. Natomiast kiedy przychodzi do tematu wizerunku firmy, do podmiotu, który utrzymuje tak naprawdę ich i ich pracowników, no to często spotykamy się z takim podejściem: mnie tam logo wystarczy. Aby zobrazować Wam to jeszcze bardziej, istnieje druga ciekawostka związana już bardziej z naszą psychologią i z takim mechanizmem poznawczym. Nielogiczne dla człowieka jest inwestowanie dużej ilości czasu, pieniędzy w coś, co przyniesie nam małe korzyści. I teraz niestety analogicznie nie widzimy też tego drugiego scenariusza, w którym tak naprawdę niewielki wysiłek i stosunkowo nieduża inwestycja przyniesie nam naprawdę ogromne zyski. Moja firma nie potrzebuje identyfikacji. Co to oznacza? Oznacza to mniej więcej tyle, że posiadając tylko logo, przy pierwszym projekcie będziesz zastanawiał się nad tym, jak to logo użyć, gdzie je użyć, w jakim rozmiarze, jaką kolorystykę dobrać do tego projektu, która typografia bardziej by współgrała z wizerunkiem Twojej firmy, czy idziemy w minimalizm, czy może wkleimy tam jakieś zdjęcie, jakie hasła pasują do mojego logo. Tak więc widzicie, dokąd to zmierza. I teraz jak już przejdziemy całą tą mękę z pierwszym projektem, to co następuje? W przypadku nowego projektu lub nowej usługi czy produktu zaczynamy tą całą zabawę od początku. Musicie zrozumieć, że logo marki nabiera wartości właśnie przez komunikację, przez branding i tak naprawdę przez dobry kontakt z naszymi odbiorcami. Sytuacja odwrotna ma miejsce, natomiast dopiero wtedy, kiedy wypracowaliśmy sobie już silny brand i samo umiejscowienie znaku te wszystkie wartości ze sobą niesie. Żeby Wam to pokazać na jakimś przykładzie, to weźmy sobie za przykład markę Eluxo, nad której wizerunkiem pracowaliśmy prawie 3 lata temu. Marka głównie internetowa, tak więc poruszająca się tak naprawdę w takiej sferze właśnie digitalu. Natomiast projektując jej identyfikację, zadbaliśmy o takie elementy uniwersalne, które niezależnie od tego, w którym kierunku chcielibyśmy się rozwijać, będą działać na naszą rzecz. I teraz mijają 3 lata i Eluxo wprowadza produkt sygnowany właśnie swoim znakiem. W tym przypadku jest to Eluxo Sample, czyli takie degustacyjne próbki, które nas wprowadzają do świata whisky. I tutaj tak naprawdę nie musieliśmy już wymyślać jakichś kosmosów, ponieważ większość pracy została wykonana właśnie 3 lata temu. Co więcej, w takim przypadku wykorzystujemy taki mechanizm dźwigni, czyli nasi odbiorcy utożsamiają się już z marką Eluxo, znają ją, wiedzą, jak wygląda znak, jakie wartości ze sobą niesie, jak wygląda doświadczenie z tą marką, więc umiejscowienie właśnie tego znaku na nowym projekcie, no z tym wszystkim już będzie się po prostu tym odbiorcom kojarzyć. Mieliśmy już zaprojektowane tekstury, mieliśmy key visual, mieliśmy wersje alternatywne znaku, więc na koniec mamy tylko proste opakowanie, karta produktu, zdjęcia zrobione szklanką i gotowe. Kolejnym przykładem może być marka personalna, którą zaprojektowaliśmy dla Przemysława Kacieja, Kaciej Pro. 2 lata temu zadbaliśmy o personal branding zawodowego mistrza Polski w taki sposób, aby mógł lepiej komunikować się w social mediach, aby mógł lepiej pozyskiwać sponsorów i prezentować swoją sylwetkę. Dzisiaj ten symbol, który zaprojektowaliśmy, czyli ten lewy prosty, to głównie apparel, sygnowana odzież i znak rozpoznawczy teamu sportowca. Czyli jak widzicie, identyfikacja wizualna to taka po prostu budowa na porządnych fundamentach. Porównajcie sobie na przykład takie brand identity do budowy drapacza chmur. Jeżeli mamy porządny fundament, to budujemy kolejne kondygnacje i będziemy widoczni. Będziemy widoczni z daleka. No i teraz pytanie, który scenariusz jest lepszy? Widoczny drapacz chmur czy szare kostki w różnych częściach miasta? Jeżeli interesuje Was, ile kosztuje taka identyfikacja, bo to pytanie bardzo często się pojawia, to musimy pamiętać, że jest to inwestycja właśnie na lata. Branżowo przyjmuje się, że dobra identyfikacja podziała od 5 do 7 lat, aż do momentu kolejnego liftingu, rebrandingu lub jakiejś większej kampanii wizerunkowej. Jeżeli przyjmiemy koszt takiej średnio rozbudowanej identyfikacji, że jest to około od 10 powiedzmy do 15 tysięcy złotych, no to tylko w skali pierwszego roku otrzymujemy kwotę 40 zł dziennie. A teraz rozbijmy naszą inwestycję właśnie na tej przestrzeni 5 lat, tak? Otrzymujemy tak naprawdę śmieszną kwotę 8 zł. I teraz nie chodzi o to, że za identyfikację płaci się abonamentem dziennym, ponieważ zazwyczaj po prostu płaci się jednorazowo, ale pamiętajcie o tym, o czym mówiłem na początku. Mówimy o wizerunku waszej firmy, tak? Czyli czymś, co dla większości przedsiębiorców jest po prostu dorobkiem ich życia. Po drugie, jako taki disclaimer, ta kwota, którą Wam podałem, jest tak naprawdę kwotą jakiejś średnio już rozbudowanej identyfikacji i jak na pewno sami zdajecie sobie sprawę, są identyfikacje tańsze, no i to oczywiście identyfikacje dużo bardziej rozbudowane i droższe. Kolejna bardzo ważna rzecz to to, że cena jest nośnikiem wartości. Nie oceniajcie swoich firm przez pryzmat paru stów lub najtańszego logo w internecie. Żyjemy przecież w czasach, w których telefon biznesowy potrafi kosztować 5000 zł, a dobra tabliczka czekolady wspomniane 8. Mam nadzieję, że ten odcinek pomógł Wam zrozumieć, jak wartościowe jest budowanie identyfikacji własnej firmy. Jeżeli interesujecie się tematyką brandingu, kreowania wizerunku w biznesie, to oczywiście włączajcie subskrypcję naszego kanału, śledźcie nas w social mediach, dajcie łapkę w górę i na dzisiaj to tyle. Ja Was żegnam, dziękuję za uwagę. Na razie.